Siemano widzowie, dzisiaj gramy na rapach z moim kolegą, przywitaj się.
Iść.
Siema.
Dobra Nataniu, to co? Najpierw odbieramy rangę, pod ukośnik kod.
Za 2 godziny.
Co?
No to co, no, trzeba pograć.
Nowy... Aha, czaj. Pod nowy rok? A, nowy rok.
No.
A notia. To co idziemy najpierw robić?
Dave,
Na eventową?
Zbierać pieniądze. Eventowej się nie opłaca.
24 T. Czekaj, co najpierw... Czekaj, najpierw zobaczmy, ja bym się rozejrzał po spawnie najpierw. Czekaj, tu sklep zagramy. Ja bym sobie pozbierał ja bym coś porobił.
Panowie, ci mogłem wyhamować.
Czekaj, jak dobrze pamiętam, to gdzieś powinny być osiągnięcia.
Właśnie wiem, osiągnięcia, ta ukośnik osiągnięcia. To co najpierw można zrobić? Rozkopane bloki tysiaka. Rozkopane bloki byśmy mogli zrobić najpierw.
Ale ty mnie zabijesz.
No.
A ja się czekaj, jeszcze się popatrzę pod... Czy co się najbardziej opyla kopać?
Ale mam.
Już wiem, to ja idę na kopanie ukośnik bezpieczna? Nie. Czekaj, mam jakieś ADHD. Gdzie tu jest bezpieczne?
Wpisz sobie ukośnik warp.
A, dobra, nieważne. A jaka jest ranka pod ukośnik ten?
Ale ja na razie na eventową.
Jest eventowa?
Tonem.
No przecież jest event.
Czemu każdy spami jeden?
No pewnie ktoś coś napisał i...
A, bo ktoś napisał, kto napisze jeden jest gejem. A więc widzowie, ja skończyłem już kopać i teraz idę właśnie na eventową. Sobie ogarnąłem itemy, dziewiątki tu, miecz niestety, ale kilo dziewiątka, refilki. Bo ogólnie najlepiej jak sobie nakopiecie najpierw 1000 bloków, bo później możecie od razu sobie kupić właśnie, nie, możecie odebrać osiągnięcie. Dostaniecie dwa fragmenty i ja sobie sprzedałem za 5 koła i w sumie itemy za to zrobiłem.
Music licensing reimagined.
Więc fajnie, jak sobie wykopiecie 1000 bloków, to jest takie pół godzinki kopania, może trochę więcej. O! Łatwy kill.
No, czemu ten typ nie bije, jak on ma tam diaksa? Ty masz sety Jowisza przed twarzą, albo nie wiem zabić. Dobra, trzeba uciec, widzowie. Znaczy nie ucieknę, bo mam bają, ale jednak nie, tak, nie ucieknę, bo znają mnie w dwójkę i tym Nikolsem.
Artlist.io.
No nie, widzowie, nie przeżyję. No i właśnie, jak widzicie, nie przeżyłem, ale sobie nie ma problemu, idę dalej na eventówkę. Natania już z nami nie ma, bo on musiał kończyć, ale chyba będzie dołączać.
Music licensing reimagined.
Nie wiem kiedy, ale dołączy. I w ogóle napiszcie, czy wolicie serię z rapów, czy co chcecie. Ale ja was przepraszam, że wiem, że miało być z Anarchy GG i nagrywałem odcinek, ale Natania powiedział, że łatwiej by było zacząć na właśnie rapach i że łatwiej, że będzie darmowa ranga pod ukośnik nowy rok jest darmowa losowa ranga.
Artlist.io.
Ja sobie teraz robię ogólnie zadanie, że 50 kili, że za 30 bałwanów zabitych dostaję właśnie 12 chyba tam odłamków dostanę. Śmiertelne. I
Music licensing reimagined.
zaraz, widzowie, czemu ja nie mogę dać do drugiej łapy refili, a ten typ może? Czemu on to może mieć w drugiej łapie, widzowie? Ja nie mogę mieć w drugiej łapie, a on może. Dobra, nie wiem. Tak, Kubir go bije po plecach, dobra, zabika. I ogólnie, widzowie, fajnie jest grać na rapach.
Artlist.io.
Tam mnie już biją po plecach. No, zabij mnie, zabij mnie. Ale <gasps> widzicie, widzowie, jakbym miał te itemy co oni, to możliwe, żebym ich zabił.
Music licensing reimagined.
I wbijcie sobie na boksa, bo o 20 są rozdawane klucze. Żeby odebrać kod, ukośnik nowy rok, trzeba przegrać 3 godziny. Więc w tym odcinku tego nie odbiorę, ale w następnym odbiorę. Widzowie, zabiję mu to. Tak. Dobra, widzowie, zaraz będę się popatrzeć, ile mam
Artlist.io.
zdobytych. U mnie widzowie po plecach biją. Ej, dobra, ile mam zabitych bałwanów? Zobaczmy.
Tu, tu, tu. Ile?
Music licensing reimagined.
30 bałwanów. Jak z... Dobra, nie wiem, widzowie, o co z tym chodzi. Czekajcie, zmienię channel. Ile? Dobra, nie wiem, o co z tym chodzi, widzowie, ale... Aha, bo coś jest, bo jestem głupi. Dobra, widzowie, jednak nie. Nowe info, jestem głupi. I tu się nie zmieni. <laughs> To już było to zadanie. Jest przekreślone. Przez to już tego nie mogę zrobić.
Artlist.io.
Czyli zostaje mi zebrać jedną śnieżynkę na kilof eventowy i kopać. Tutaj na eventowej. Też dobrze, nowy zarobek jest. Niech ten kupier mnie zostawi. No i zaś.
Music licensing reimagined.
Gonitwa. Kubir mnie goni. Dawaj go, Mikols. No masz tu Kubira. A nie, bo ty musisz mieć downa. Wymknę się. Haha. Co teraz, Kubir? No chyba, że Miko...
Artlist.io.
Nie. Mikols, nie. Dziękuję. L? Dobra, widzowie. Ten Mikols był taki łaskawy, że mnie nie bił. Jak te inne spocuchy. Spocuchy ma 669. Tylko mnie zostawił i mi dał sobie pójść dalej.
Music licensing reimagined.
On poszedł w swoją stronę, ja w swoją. I sigmastycznie. W ogóle napiszcie, widzowie, w następnym odcinku, pod tym odcinkiem w sumie, z czego byście chcieli następny odcinek. Czy chcecie jak na przykład zarobić na rapach, jak na przykład, nie wiem, bitkę z typami, czy taki bardziej luźniejszy odcinek, gdzie gadam z widzami i se kopię na przykład w tle.
Artlist.io.
Czy na przykład wy zadajecie pytania, a ja na nie odpowiadam na przykład. I to by było fajne. Według mnie. To jest taki luźniejszy odcinek, jak zaczynam edycję, to się nie będzie nic dziać, ale w przyszłości to gwarantuję, że jak tylko ogarnę itemy, to będą takie odcinki, widzowie, takie bitki z typami, że to głowa się w tym nie mieści.
Music licensing reimagined.
O, a, bałwan. Będę pierwszy. Jednak nie. No i widzowie, jestem martwy. Ile on bierze? No bo ucieknę. No weź, tu masz takiego fajnego typka. Zabij tego, masz drugiego Mikolsa.
Niestety, widzowie, widzicie, jak macie fire na sobie, no to niestety to raczej nie.
I O.
Ale to nie przeżyjecie dużo. Ja jestem martwy właśnie, widzowie. Niestety. Dobra, to dobrego dzionka, widzowie, i widzimy się w następnym odcinku.
Licensing reimagined.
Pozdro.